Microsoft Outlook daje możliwość obsługiwania wielu kont e-mail za pomocą jednej aplikacji. Po zainstalowaniu i przy pierwszym uruchomieniu programu Outlook na komputerze pojawi się setup pomagający dodać konto e-mail. Ja już posiadam jedno, dlatego dodam kolejne. W Twoim przypadku, po zapoznaniu się ze slajdem początkowym, kliknij Dalej, pozostaw zaznaczoną opcję na tak i ponownie kliknij Dalej. Najłatwiejszym sposobem na to, aby dodać konto e-mail, nie znając szczegółów na jego temat, jest podanie swojego imienia i nazwiska, adresu e-mail oraz hasła. W wielu przypadkach, bazując na tych informacjach, Outlook potrafi skonfigurować dane konto. Po uzupełnieniu wszystkich pól kliknij Dalej. W tym momencie program podejmuje próbę zidentyfikowania ustawień konta i jeżeli wszystko pójdzie po myśli, to nasze konto zostanie dodane. Wprowadźmy jeszcze raz nasze hasło. Dodanie konta zakończyło się sukcesem. W tym momencie możesz dodać kolejne poprzez opcję Dodaj kolejne konto. Po wszystkim kliknij Zakończ. Czasami może być wymagane zamknięcie i ponowne uruchomienie programu. Tak też postąpimy. Po ponownym uruchomieniu aplikacji widzimy, że nasze konto zostało pomyślnie dodane.